Siemanko, Tomo z tej strony. Witam w kolejnym odcinku budowy wiochy na mapie Zielonca. Oczywiście Farming dwadzieścia pięć. Coraz bliżej drugiego sezonu, jak mówiłem to w wcześniejszym odcinku. Po liczbie wyświetleń widzę, że wam się jednak coś tam podobało. Także postanowiłem nagrać drugą część, troszeczkę to polepszyć. No i zacząć prawie już skończyć swoją wichurkę. Teraz przejeżdżam specjalnie po tej stronie, żeby pokazać, jak to z tej strony wygląda. Może pokażę w ogóle, w której części się znajdujemy. Może się pokażę tak. Tak to mniej więcej wygląda z góry. Troszkę przewinę czas do przodu, jak się zapiernicza. Tak wygląda wichurka. Tędy jeden wjazd, drugi wjazd, tutaj z wjazdem naokoło. Jeden wjazd w tą stronę, na wichurę, tutaj na wichurę, na, na gospodarstwo. Także tak to się prezentuje. Efekt wieczorem fajnie wygląda, nie? Bo tutaj mogę powiedzieć śmiało, że efekt wieczorny farminga jest no wyjebany. No, tutaj nie będę ukrywał. Dobra, szybka przejażdżka, później jeszcze przejażdżka wieczorem. Jeśli się komuś spodobało, to oczywiście lajkować, czy tam coś tam. W komentarzach napiszcie mi, czy to ciekawy projekt. No, no mówię, no mody, jak wiecie, sami wyglądają, jak wyglądają. No kurwa, no nie ma tych modów zbyt wiele, tych dekoracyjnych, tych wszystkich, kurde, także jakbym miał to samo, co w dwudziestce dwójce, no to tutaj już całkiem inaczej to wyglądałoby, no ale że wygląda tak jak teraz, to niestety tak jak teraz wygląda. Dobra, przejadę się tak szybciutko sobie. Mówię, króciutki filmik pokazujący, jak to mniej więcej wyszło. Te drogi są zajebista rzecz, naprawdę fajna rzecz, to wyszło. Mówię, budynki statyczne, oczywiście z niektórymi punktami tam skupu. Wiadomo, niektóre może nie pasują, bo są trochę amerykańskie, no ale niestety, no mamy to, co mamy. Myślę, że jak na rozpoczęcie sezonu można by było tak zacząć grać. Dobra, przewinę trochę czas teraz do, do nocy. O, ta sama trasa, tylko nocą. No oddaję to, nie powiem, bo tutaj farming naprawdę, tutaj oddaję to, nie? No tego nie mieliśmy w dwudziestce dwójce, to oświetlenie jednak daje. Ale to tylko w nocy mi się <laughs> podoba, tak naprawdę. No to, to naprawdę, to super wygląda.
Te drogi, o te światła się odbijają, to super. Dobra, jeszcze raz mówię, przejadę się, tylko pokażę, jak to wyszło. Maję, że coś tam przygot, jakoś to wygląda, że, że to jest jakaś wichurka mała taka. Wiadomo, to są wszystkie oryginalne mody, co do, na, na, do tej pory na ModHubie tutaj wyskakują, nie? Póki, kurwa, nie będą lepszych, będzie tak wyglądało, no co zrobimy. Jeszcze oczywiście muszę sprawdzić na drugim kompie, jak to będzie działało. No, tu jest jeden wjazd na gośpę moją. Tutaj będą dziadkowie mieszkać. Taką fabułę zwa trochę. Tutaj jest drugi wjazd do dwóch dla krówek. Wyjazd tędy, bo tu <laughs> sposób budowania to jest masakryczny. Kurwa, musiałem iść na jakieś kompromisy z budowaniem. Tutaj będzie mieszkała drugi mój sąsiad. Jak widzicie, na tym samym gospodarstwie. Oczywiście, jak widzicie, on ma lepsze. Tutaj sprzęty będzie mieć, ale całość będzie szło do jednej, na jedno kopyto, nie? Kurwa, tego Zetora postawiłem. No, tak to wygląda. Jeśli wam się podobał filmik, oczywiście wiecie, co macie robić, a jeśli wam się w ogóle całościowo podoba ta mapka z takim dodatkiem, no to napiszcie w komentarzu, czy może być, czy może ktoś być jakiegoś chciał save'a takiego. Nigdy wam nie wysyłałem, ale mogę oczywiście po, popróbować, nie? Wysłać, gdzieś tam się zalogować, żeby wysłać. Dobra, to tyle. Pozdro, na razie.